Przed Sądem Rejonowym w Sokółce zakończył się w ubiegłym tygodniu proces dotyczący Stanisława M. i Piotra B. Obaj oskarżeni stanęli pod niezwykle rozbudowanym zarzutem popełnienia czynu zarzuconego przez prokuraturę. Jest to czyn kwalifikowany z artykułu 271 paragraf 2 i 231 paragraf 2 i 271 paragraf 3 kodeksu karnego, a więc nadużycie uprawnień oraz dopuszczenie się sfałszowania w dokumentacji. Ten zarzut ogólnie rzecz biorąc dotyczył tego, że obaj panowie, pełniąc funkcje publiczne, burmistrza oraz zastępcę burmistrza Sokółki, dopuścili się nadużycia uprawnień poprzez sfałszowanie dokumentacji związanej z wydobywaniem kruszywa na terenie określonych działek, na terenie gminy Sokółka, w wyniku czego przedsiębiorstwa, które wydobywały te kruszywa, miały znaczne zyski związane z uzyskaniem koncesji oraz pozyskaniem kruszywa na terenie określonych działek górniczych. Jak powiedziałem, zarzuty stawiane w akcie oskarżenia były niezwykle rozbudowane, zawierały się na 8 stronach maszynopisu. Natomiast pan Stanisław M. został jeszcze oskarżony o 3 inne czyny z artykułu 231 paragraf 1 kodeksu karnego, a więc nadużycie uprawnień. Czyny te polegały na tym, że przekroczył on swoje uprawnienia w taki sposób, że wyraził w konkretnej decyzji zgodę na zajęcie pasa drogowego, na posadowienie tam namiotu handlowego, w którym dochodziło do sprzedaży przez określony podmiot gospodarczy określonych dóbr materialnych i w ten sposób działało na szkodę innego dobra publicznego i innych przedsiębiorców. Wyrokiem z dnia 9 listopada bieżącego roku Sąd Rejonowy w Sokółce uniewinnił obu oskarżonych od popełnienia wszystkich zarzucanych im czynów. Wyrok ten nie jest prawomocny. Niezadowolonym stronom przysługuje możliwość wniesienia apelacji do Sądu Okręgowego w Białymstoku. Aktualnie obie strony procesu, a więc oskarżyciel publiczny oraz obrońca obu oskarżonych, złożyli wnioski o pisemne uzasadnienie tego wyroku. W najbliższym czasie sąd sporządzi pisemne uzasadnienie wyroku, otrzymają je strony i będą miały dwutygodniowy termin na wniesienie apelacji od tego rozstrzygnięcia.